Bohaterem dzisiejszego odcinka jest człowiek, który ostatnio zadziwił cały świat. Ukraińcy są z niego dumni, politycy zadziwieni jego odwagą. Wołodymyr Zełenski, prezydent Ukrainy. Komik, który został politykiem. Człowiek, który potrafi żartować, ale Rosji z nim nie do śmiechu. Kim jest, jak rozwijała się jego kariera i jak został politykiem? O tym w moim dzisiejszym vlogu. Wołodymyr Zełenski urodził się w mieście Krzywy Róg w inteligenckiej rodzinie. Jego ojciec jest profesorem, specjalistą od cybernetyki. Ale syn nie chciał iść w jego ślady. Wymyślił sobie coś zupełnie innego. O tym za chwilę. Na początku o tych młodzieńczych latach. Więc rozpoczął swoją karierę od występów w amatorskich teatrzykach. Początkowo wcale nie chciał być aktorem czy też komediantem. Wymyślił sobie bardzo poważny zawód. Ukończył studia prawnicze, ale w zawodzie prawnika nie przepracował ani jednego dnia. Za to na studiach już zaczął działać w klubach kabaretowych. To właśnie w takim miejscu mógł pokazać, co naprawdę myśli, na przykład o polityce, bo przecież, żeby być komikiem, trzeba mieć na ten temat sporo pojęcia. Założył oraz był współtwórcą grupy kabaretowej dziewięćdziesiąty piąty kwartał i to tam poznał swoją żonę, która pisała również teksty do tej grupy. Jego kariera telewizyjna nabierała naprawdę szybkiego rozpędu i nikomu nie przychodziło nawet do głowy, że mógłby on kiedykolwiek zostać politykiem, ponieważ na przykład prowadził program kulinarny. W dwa tysiące szóstym roku wziął udział w programie Taniec z gwiazdami w jego ukraińskiej wersji i oto, słuchajcie, zdobył pierwsze miejsce. Takiej popularności nie zdobył żaden aktor w tamtym kraju, a odcinek finałowy oglądało osiemdziesiąt siedem procent mieszkańców Ukrainy. Zełenski zaskarbił sympatię widzów również tym, że grał w komediach romantycznych, takich jak na przykład Miłość w Wielkim Mieście czy Osiem pierwszych randek. No a następnie wyprodukował sam i wyreżyserował serial, który również zdobył ogromną popularność pod tytułem Sługa Narodu. I to był przełom. No i teraz posłuchajcie, o czym ten serial opowiada. Przypadkowo nauczyciel historii zostaje, uwaga, prezydentem Ukrainy. Coś Wam to przypomina?
Здрасте.
Владимир Александрович Зеленский.
Да.
Доброе утро, господин президент.
To zupełnie tak, jakby zaplanował, a może przewidział swoją przyszłość, ponieważ w dwa tysiące siedemnastym roku współpracownicy obecnego prezydenta Ukrainy wystąpili o rejestrację partii pod nazwą Sługa Narodu, dokładnie taką samą, jak nazywał się serial.
Dokładnie w Sylwestra dwa tysiące osiemnastego roku Zełenski ogłosił, że zamierza wystartować w wyborach prezydenckich. Nie wszyscy traktowali to poważnie, jednak byli zmęczeni już obecnymi rządami i uwaga, Zełenski w wyborach prezydenckich uzyskał ponad siedemdziesiąt trzy procent głosów. Naród go kochał. Ale wiecie, jak to jest, kiedy pojawia się taka normalna, nudna, codzienna polityka, bardzo łatwo można stracić poparcie społeczeństwa. I faktycznie, po jakimś czasie już nie był tak bardzo przez swój naród kochany. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli zaledwie niecałe trzy miesiące temu, jego sondaże nie były najlepsze. Nie miał nawet trzydziestu procent poparcia społeczeństwa. Wszystko zmieniło się w lutym, kiedy Rosja napadła na Ukrainę. To, jakim kto jest politykiem, wychodzi tak naprawdę w tych bardzo trudnych czasach. I tak było w tym przypadku. Zełenski okazał się prawdziwym mężem stanu, dla Ukraińców bohaterem, dla świata zadziwieniem. Kiedy Amerykanie zaproponowali mu ewakuację z Kijowa, powiedział, że nie potrzebuje podwózki, tylko amunicji. Życie prezydenta Ukrainy jest szczególnie narażone, ponieważ trzeba pamiętać, że Władimir Putin ulokował w Kijowie specjalny oddział prywatnego wojska finansowanego przez jednego z oligarchów, którego zadaniem jest pojmanie albo zabicie Zełenskiego. Chociaż w domu na niego czekają kochająca żona oraz dwójka dzieci, siedemnastoletnia córka i dziewięcioletni syn, Zełenski postanowił być ojcem dla całego narodu. W każdym swoim przemówieniu dodaje mu otuchy i cywilom, i żołnierzom. Kochani, jestem bardzo ciekawa, co wy myślicie o prezydencie Ukrainy. Niesamowita to kariera, prawda? Od komika do prezydenta, do prawdziwego męża stanu. Napiszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Ja chciałam również podziękować wszystkim moim patronom. Dziękuję, że wspieracie mój kanał. Dziękuję, że ze mną cały czas jesteście. Liczę na kolejnych patronów. Subskrybujcie oczywiście mój kanał, zaznaczcie sobie dzwoneczek, żeby pamiętać o moich kolejnych produkcjach i do zobaczenia w kolejnym vlogu.